Dzień dobry, zaglądamy po raz kolejny na wielki plac budowy, czyli na stację Warszawa Zachodnia. Mamy dzisiaj piątek, dziewiętnastego stycznia i zmiany są ogromne. Zaczynamy zatem. Zobaczcie, za chwilkę będzie betonowanie peronu numer dwa. Tutaj elementy konstrukcyjne są rozkładane, ale spójrzcie tutaj. Zadaszenie coraz większe. Stalowe pręty, a u góry przy zadaszeniu iskry lecą. A dźwig, owszem, porusza się. Podjechał kolejny dźwig, który nie jest największy, ale mały również nie jest. Przyznam, że jestem zaskoczony tym, co zobaczyłem. No i wy chyba też. Po drugiej stronie kładki również mamy troszkę prac. Tu wielkich zmian na razie nie widać. Zadaszenie dociera nawet tutaj koło nas, blisko kładki. Super. Mróz, śnieg, nie straszny, jak widać tutaj pracownikom, którzy dzielnie pracują. I tego zadaszenia nam zbudowali tutaj spory kawałek, spory segment. Słyszycie zadowolenie w moim głosie? Bardzo ładnie. Zejdę również na dół, żeby wam pokazać, jak to wygląda z bliska. Winda, która poprowadzi na peron czwarty, jest już prawie gotowa. Podobnie jest z windą, która poprowadzi na peron piąty. Między peronem czwartym a trzecim mała górka piachu, trochę płyt peronowych. Tutaj trwa docinanie płyt.
Iskry lecą, dosłownie. W kilku miejscach. To są naprawdę bardzo duże zmiany. Ci, którzy je śledzą na bieżąco, pamiętają, co było tutaj dwa tygodnie temu, a co jest dzisiaj. Wciąż tutaj leży depozyt rozjazdów. Wjeżdża pociąg osobowy Kolei Mazowieckich do Warszawy Wschodniej z Sochaczewa. A nie wiedzieć czemu wyświetla się pociąg do Pilawy. Pilawa szesnasta dziesięć. A tutaj obok dworca autobusowego jest znacznie ciszej. Pociąg osobowy do Błonia. A tu powstaje nowy budynek dworcowy. Zbyt wielu pracowników tu dzisiaj nie ma. Prace są wykonywane głównie na zewnątrz. Mamy kilka wagonów, które stoją przy peronie ósmym na torze dziewiątym. Oto one. Prawie że przez plac budowy jedzie ten pociąg, tak to trzeba powiedzieć. Skład z Pilawy do Błonia. Graficiarze nie próżnowali ostatnio. Sporo składów przyozdobili. Na tor piąty przy peronie siódmym wjeżdża pociąg osobowy przyspieszony Wiedenka z Warszawy Wschodniej do Skierniewic.
Melduje się Intercity Kujawiak z Chełma do Bydgoszczy. No i skład wjeżdża zgodnie z rozkładem. Lokomotywa Griffin E U sto sześćdziesiąt zero jeden siedem prowadzi skład Intercity Kujawiak. I rusza Kujawiak. Siedem wagonów dzisiaj. Dwa wagony połówkowe, czyli klasy pierwszej oraz drugiej. Wagon combo. Przedziałowe wagony klasy drugiej i dwa bezprzedziałowe klasy drugiej. Wjeżdża osobówka do Sochaczewa.
Ze stacji Białystok.
Pociąg Intercity Bystrzyca z Warszawy Zachodniej do Lublina Głównego podstawia się na tor pierwszy przy peronie szóstym.
Rezerwacją miejsc. Wagony jedenaście, dwanaście
Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej trzydzieści cztery.
dziesięć, piętnaście, szesnaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony siedemnaście, osiemnaście znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przy etapie kierowców pociągu wagonu numer dwanaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg linii R jeden ze stacji Siedlce.
Ruszył pociąg osobowy z Warszawy Wschodniej do Sochaczewa.
Na tor pierwszy przy peronie szóstym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony dziewiętnaście, osiemnaście znajdują się. Wjedzie na tor drugi przy peronie dziewiątym.
Pociąg Intercity Nałkowska z Białegostoku do Wrocławia Głównego.
Wagon jeden,
W końcu mamy starą lokomotywę.
skład pociągu. Wagony trzy, cztery,
Gdynia Grabówek E P zero siedem trzy sześć pięć.
skład pociągu. Znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przy etapie
Przyprowadziła Intercity Nałkowska na czas.
ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Trzy do stacji
Piękny widok i piękne dźwięki. Co mogę więcej powiedzieć? Odjazd!
Przez stację Warszawa Gdańska. Jedzie na tor pierwszy przy peronie zielony. Prosimy zachować ostrożność.
A w oddali czai się zapewne pociąg Intercity Wybrzeże, który za chwilkę podstawi się na tor drugi przy peronie szóstym.
Stację Warszawa Śródmieście, Warszawa Wschodnia. Jedzie na tor
Impuls Newag Kolei Mazowieckich.
Jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Bilet należy nabyć przed rozpoczęciem podróży. Wagon jeden, dwa znajdują się na początku składu.
Lokoma-, lokomotywa Griffin z pociągiem Intercity Wybrzeże. To długi, długi skład. A ja jestem przekonany, że będzie w nim bardzo wysoka frekwencja. Mamy w końcu piątek. Wagon połówkowy na końcu.
Pociąg Intercity Wybrzeże do stacji
Pociąg Ekspres Intercity Premium do Krakowa Głównego.
Warszawa Wschodnia, Gdańsk Główny, stoi na torze drugim przy peronie szóstym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony dwadzieścia znajdują się na początku składu pociągu. Wagony trzynaście, czternaście, czternaście, trzynaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony piętnaście i dziesięć znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przy
Czekamy na wjazd pociągu do Berlina. Ekspres Intercity Berlin Warszawa Express. Oto on. E U czterdzieści cztery zero zero dziewięć.
Wagony trzy, cztery, pięć znajdują się w środku składu pociągu. Wagony sześć, siedem znajdują się na końcu składu pociągu.
Rusza Taurus,
Musimy zachować ostrożność i zbliżać się do krawędzi peronu. Za oknami pociągu piłkarzami.
a na tor pierwszy przy peronie szóstym wjeżdża pociąg Ekspres Intercity Premium z Gdyni Głównej do Gliwic. Opóźniony około dziesięć minut. E D dwieście pięćdziesiąt zero jeden trzy. Po około godzinie pobytu na stacji Warszawa Zachodnia mamy ciemno. Słońce zaszło, ale stacja tutaj, gdzie trzeba, jest dobrze oświetlona. Mroźno, zimowo. Żegnam się z wami i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!